Irena, ja mam dyskont.
Biedronkę kupiłaś?
Kiedy?
Dylemat masz, Karyna.
No mówię przecież, ja się boję tego ślubu.
I przestań, będzie dobrze.
I co, i koniec?
No jak koniec, początek.
Takiego życia to chyba początek końca. Zbrzydnę, przytyję, zacznę zrzędzić i będę jak ty, Janka.
Na szali masz staropanieństwo z dzieckiem. Karyna, nie musisz przytyć i zrzędzić. Ja od ślubu się nie zmieniłam na przykład.
To Staszek cię taką wziął?
Tysiąc stawiam, że nawet tyłkiem w tą sukienkę nie wejdziesz. Hmm, własna matka. No córcia, to rybka taka wąska była. Ja na pewno nigdy nie wezmę ślubu. Bo, przepraszam, my z tatą zły przykład rodziny ci dajemy? Będę kobietą wyzwoloną. Będę przeć do przodu. A, żeby ci tyłu nie zabrakło.
No widzisz, ja się chyba nie decyduję.
Karyna, wy macie dziecko i mieszkasz z nim pięć lat. Sukienkę ubierzesz, potańczysz, torta zjesz i dalej będziesz Karyną, a on Krystianem.
Ty jesteś taka mądra, Anka. Ja sobie to zapiszę. Tylko weź mi jeszcze powiedz, jak się nie stać taką starą zrzędą jak...
Ja kiedyś nie wytrzymam i jej poniesie.
Nieważne w sumie. Ja pójdę już, bo mi się guma ze smaku wyżyła.
Wejdę w tą sukienkę, jak wrócimy i nawet się zapnę. Dobrze, córcia, co tylko chcesz. No to robimy te gofry? Jak trachnie, to na pewno nitki zmurszałe. Sama jesteś.
A, i zapraszam was na wieczór panieński wszystkie.